Hejka, witam was w kolejnym odcinku Grand Theft Auto San Andreas i ten odcinek nagrywam tego samego dnia co poprzedni, y, ponieważ poprzedni trwał tylko dziesięć minut, a ich poprzednicy trwali półtorej i czterdzieści minut, półtorej godziny i czterdzieści minut, więc mm, uznałem, że skoro taki krótki był tamten, to przyda się, żeby były przynajmniej dwa. O, jakiś domek do kupienia z tego co widzę. Jej, dom do kupienia. Oddawaj rowerek. Uwielbiam rowery. Aha, ten jest na niebiesko, czyli że go nie można kupić. No akurat by rower tak auto wywalił, wiecie? Ej, ej, ej. Katastrofa! Uhu! Tak, niby jestem praworządnym obywatelem, ale nie mówcie tego nikomu. Że zrobię yy, jedną prostą rzecz. Czekajcie. Musicie mi wybaczyć, że ja to zrobię. Ło. Ale zrobiłem normalnie katastrofę. A jeden rowerek przetrwał. Tan, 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 tan. Ło. Palę się! A nie, nie palę się. Przed chwilą się paliłem. Zaraz. Nie, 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 nie! Chciałem ten samochód. Ło. Czyli, że te samochody w powietrzu wybuchają? Super.
No dobrze, ale jeden samochód mi się przyda. O! Te wszystkie samochody odlecą. Hej, hej, porwałem gościa. He, porwałem jakiegoś gościa. Tak, uciekamy? O nie, nie będzie tutaj żadnych ucieczek. Czy ten koleś się zbagował? Słuchajcie, mam pomysł, jak uratować tego gościa, jak zabić tego gościa. He, to nic nie zrobiło ten wybuch. No to teraz już po gościu. O, sorry koleś, ale ten wóz muszę mieć. Uhu. Ło, co się dzieje? Czemu ten samochód lata? Ludzie. Nie, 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 nie. O. O, karetka. Ukradniemy ją sobie. Uhu. Nie lubię karetek, ale dla tej mogę zrobić wyjątek. Bo to jest San Andreas! Matko Najświętsza. Łohoho. Łoho. Ło, stój! No nie! Widziałem tam ciekawe miejsce i chciałem w nie iść. Ale samochód... Ale w ogóle to dlaczego te samochody latają? Pełne życie muszę mieć. Teraz mam dodatkowy pancerz w razie jakby się coś działo. I przy okazji masę pieniędzy. <clears throat> Czekajcie, zanim pójdę w tamto miejsce, chciałbym zobaczyć jeszcze jedno, czyli to. Pójdę w tamto miejsce, ale najpierw muszę zobaczyć to miejsce. No. Fajne, lubię takie gadżety. Ale, ale donikąd nie prowadzi. Dalej. Oj, kurde, słuchajcie, te kamery normalnie chyba żywe. Tak, widzę miejsce, w które chciałem iść. Czyli ruchome schody, które pewnie prowadzą donikąd. A może jednak dokądś prowadzą. Tak, wiedziałem, jest restauracja. Fajnie, przynajmniej wiem, że mam dom blisko res- yy, Boże, jaki dom? Co ja opowiadam? Wow. To jest jakiś hotel. No ale nie no, słuchajcie, bo... A, różne są wejścia, dobra. Słuchajcie, to jest normalnie jakiś hotel chyba. Dobra, co teraz? No tutaj nic nie ma. I tam myślałem, że coś fajnego, a tu takie głupie głupoty. Na pewno nic tu więcej nie ma, żeby coś fajnego było. Eee. Nie postarali się, w ogóle nic tu nie ma ciekawego. Ale ja sobie to miejsce zaznaczę, żeby móc tu później przyjść. Poczekajcie. A nie, przypomniało mi się, że ten guzik od myszki powinien działać. No właśnie. Aha, nie.
Stop! Bach. Słuchajcie, aż dwóch ludzi porwałem teraz. Ło, wymiatam. Ło. Uuu. Pa.